Dzień dobry Państwu. Wielkie religijne wagary. Taki nosi tekst na stronie trzeciej najnowszego wydania Nowin Jeleniogórskich. Okazuje się bowiem, że w jeleniogórskich szkołach ponadpodstawowych praktycznie 70% uczniów rezygnuje z dodatkowych lekcji religii bądź też etyki. Dlaczego się tak dzieje? Wydaje się, że po prostu programy nauczania są przeładowane, a uczniowie mają za mało czasu dla siebie, dla rozwijania własnych pasji bądź też dla przygotowania się do olimpiad specjalistycznych, czy też nauce. Wiadomo, w tej chwili naprawdę jest ostra rywalizacja o indeks i o dobrą uczelnię, ponieważ często młodzież deklaruje się jako osoby wierzące, jako osoby praktykujące, jednakże nie uznają, ażeby chodzenie na lekcje religii miało sens. Niestety tutaj wszystkich danych nie udało nam się zebrać. Niestety w kurii legnickiej natrafiliśmy na mur braku jakichkolwiek informacji. No, można powiedzieć jedynie tylko tyle, że gdyby te lekcje były prowadzone w trochę bardziej ciekawy i przystosowany do potrzeb intelektualnych młodych ludzi, to myślę też, że te zajęcia cieszyłyby się większą popularnością. A o czasach, kiedy lekcje religii odbywały się przy parafialnej salce, to już w ogóle można powiedzieć, że to jest inny świat i chyba faktycznie było to najlepsze rozwiązanie, bo wówczas młodzież chodziła na te zajęcia z wyboru i z przyjemnością. Nie chcę ukrytego skarbu. Takie pytanie zadajemy w tytule następnej publikacji. Zdecydowaliśmy się na druk w nowinach, mimo że sprawa dotyczy Legnicy, ale sprawa naprawdę wydaje się bardzo podejrzana i szykuje się poważny skandal wokół ekipy amerykańskich filmowców, szczególnie jeżeli chodzi o ich zachowanie, o ich intencje i czy faktycznie oni zamierzają realizować film o miłości, a może o polskim szowinizmie. Na te pytania staramy się odpowiedzieć na stronie siódmej. Biznes ze skrzydłami, czyli dokładnie 21 Stycznia rusza pierwsza w Jeleniej Górze kawiarenka, w której znajdują zatrudnienie młode osoby z niepełnosprawnościami, również tymi intelektualnymi i przede wszystkim stwarza się im możliwość normalnego funkcjonowania, normalnego zarabiania na swoje życie, na swoje potrzeby, ale jednocześnie możemy sobie zadać pytanie, czy my jako społeczeństwo jesteśmy gotowi, ażeby z takiej oferty skorzystać. Ja osobiście trzymam kciuki i mam nadzieję, że ta inicjatywa wypali. W nowinach sportowych miejskie pieniądze na sport, czyli publikacja o tym, jak zostały rozdysponowane środki miejskie na wspieranie jeleniogórskiego sportu. No i tutaj oczywiście nie wszyscy są zadowoleni, ale to właściwie było już wiadomo a priori. Spór o dawny rektorat przy ulicy Zamojskiego w Cieplicach to kolejny temat w Nowinach Jeleniogórskich, a na stronie drugiej objazdowa pięciolatka, czyli Czesi nie nadążają za polską inwestycją budowy S3 i może się okazać, że tuż za granicą z Czechami z naszej ekspresówki kierowcy wjadą prosto w czeskie pola. Zmiany w pierwszej piątce w głosowaniu na człowieka roku 2019. Tutaj przypomnę, że o tym, kto wejdzie do finałowej piątki, zadecydują głosy czytelników, także warto śledzić tutaj, jak przebiega to głosowanie. Poza tym karnewale, mięso żegnaj, to określenie jest źródłosłowem określenia karnawału, czyli karnawał dawniej i dzisiaj, jak to wszystko wygląda, z czym wiąże się ta tradycja. I co jeszcze? Zbliża się 23 Zoom Zbliżenia, święto filmu w Jeleniej Górze. To jest impreza, która przebiega pod patronatem Nowin Jeleniogórskich, tak więc zapowiadamy tę imprezę i myślę, że warto wybrać sobie coś z tej oferty i zarezerwować wolny czas. I na koniec napij się Marysieńki, czyli uzdrowisko udostępniło mini muzeum poświęcone sławiącemu Cieplice źródłu. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury Nowin Jeleniogórskich.